Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
Jodłowiec.
Prosimy o powrót na miejsca.
Błaszczykowski. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Błaszczykowski. Ireneusz Jeleń teraz. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Mogą zdeprymować przeciwnika tym. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. No trafił wprost w bramkarza. Michał Żewłakow teraz. Jeleń. Traci piłkę. Brawa dla obrońcy za to zdecydowane wejście. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Błaszczykowski. Rzucił w pole karne. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Dudka. Peszko. No brawo, świetne wyjście z wodem. Spójrzmy, dośrodkowanie.
Nie trafił!
Nie trafił! Niemożliwe!
A jednak coś się stało.
I Michał Żewłakow. Czabi.
Uwaga! Przypominamy, że na stadionie obowiązuje zasada zerowej tolerancji dla przemocy.
Dudka. Peszko.
Przemoc oraz chuligańskie zachowanie grozi wydaleniem ze stadionu oraz postawieniem w stan oskarżenia.
No i po akcji rywale przechwycili piłkę. No chyba nie sądzi, takimi strzałami go nie pokonają.